Witam wszystkich serdecznie w wideo recenzji telefonu Nokia sto pięć. Zobaczmy na pudełko. Jest ono tekturowe, niewielkich rozmiarów, z informacjami, co ten telefon posiada. W zestawie znajdziemy także ładowareczkę. Jest ona mała, lekka, możemy ją włożyć nawet do kieszeni. I bardzo fajną książeczkę z instrukcją obsługi. Mamy tutaj wszystko wyjaśnione za pomocą obrazków. Tak więc y, przyswojenie wiedzy odnośnie obsługi telefonu nawet przez osobę starszą nie stanowi żadnego problemu. Zobaczmy na obudowę. Porównam oba telefony. Jest to Samsung E dwanaście trzydzieści. Jak widać, jest on odrobinę większy, chociaż może nawet nie, ale posiada dużo większy wyświetlacz. Przejdźmy do obudowy Nokii. Jest ona wykonana z plastiku. Plastik jest dobrze spasowany, krawędzie nie są jakieś ostre, ale jednak plastik jest w dotyku może i przyjemny, ale czuć to, że jest telefon wykonany dość słabo. W zasadzie tylko mam zastrzeżenia co do jakości użytego plastiku, który jest dość cienki i nie sprawia wrażenia odpornego na zarysowania. Zacznijmy od przodu. Znajdziemy tutaj głośnik rozmów, logo producenta, jeden i cztery dziesiąte calowy wyświetlacz. Jest to bardzo mały wyświetlacz, no i mniejszy już być nie może. Mamy tutaj też klawiaturę. Jest ona odporna na zabrudzenia, czyli odporna na pył, ale także na jakieś drobne zamoczenia. Tak przynajmniej nam deklaruje producent. Poniżej mamy otwór mikrofonu. W dol-, w dolnej części mamy tutaj otwór, za pomocą którego przyczepimy smycz do naszej komórki. Po bokach nic nie znajdziemy, a u góry mamy złącze jack trzy i pół milimetra, latarkę L E D oraz złącze ładowania. I również możemy tutaj włożyć sobie paznokieć i ściągnąć tylną klapkę. Pod klapką bateria o pojemności osiemset miliamperogodzin. No i pod baterią mamy dostęp do slotu na kartę SIM tradycyjnego rozmiaru. Tak jak mówiłem, wyświetlacz jest bardzo mały, ale oferuje on przyjemne w odbiorze kolory. Jest to wyświetlacz T F T, tak więc nie ma jakiegoś efektu rozmycia przy przejściach. Taki efekt był zauważalny w niektórych tanich Samsungach, tutaj tego nie ma.
Tak więc wyświetlacz na plus, jest on czytelny w słońcu, no ale czcionkę ma dość małą, tak jak widać tutaj czcionka w menu jest niewielka i jeszcze w dodatku różnokolorowa, w zależności od tego, jaki kolor ikonka ma. Możemy przełączyć na tradycyjną listę, co na pewno ułatwi korzystanie z tego telefonu osobom, które mają problemy ze wzrokiem. No i na wyświetlaczu znajdziemy wskaźnik zasięgu, baterii. Ona, wskaźnik baterii ma pięć kresek, nazwę operatora i dość dużą godzinę. I zobaczmy jeszcze może, jak wygląda menu listy. Tak właśnie to wszystko wygląda od środka. Mamy tutaj sortowanie połączeń jako odebrane, nieodebrane, wybierane numery, czas połączeń, jak i licznik wiadomości. Rejestr jest zasobny i muszę powiedzieć, że mnie osobiście on wystarcza, jak i również pojemność książki telefonicznej, która wynosi pięćset wpisów, też jest wystarczająca, myślę, że dla każdego. No i jeśli chodzi o właśnie jakość rozmów, która powinna być bardzo dobra w takim telefonie, no niestety ta Nokia mnie bardzo rozczarowała, ale może już nie tak jak wcześniejsze modele tego producenta. Mam tutaj na myśli głównie model Nokia C dwa zero zero. No w tym modelu, jak, o ile ktoś czytał moją recenzję, dźwięk, który powinien wydobywać się przez ten głośnik na przednim panelu, wydobywał się przez głośnik, który jest ukryty właśnie tutaj pod tym paskiem z logo producenta. No i w tym modelu jest sytuacja identyczna. Tak więc albo rozmawiamy przez ten telefon, trzymając go tyłem do głowy, to może wyglądać to trochę dość śmiesznie, no albo niestety mm, rozmawiamy przez ten telefon y, tylko w domu, bo głośność jest wystarczająca, żeby usłyszeć przez ten głośnik, no ale niestety wszyscy dookoła będą słyszeli to, co my mówimy do, do kogoś. To znaczy to będzie słychać to, co ktoś mówi do nas, a nie to, co my mówimy do kogoś, no bo to jest oczywiste, że to będzie też słychać. Tak więc, no nie wiem, jak mam to ocenić, ale no niestety Nokia nie zrobiła żadnego postępu w telefonach z tej półki. No i telefon absolutnie nie nadaje się do, do prowadzenia jakichś dyskusji telefonicznych, no chyba że nie, nie cenimy sobie odrobiny dyskrecji, no i nie będzie nam to przeszkadzać. Znacznie lepiej wygląda pisanie wiadomości.
Właśnie tak wygląda pisanie es em esów na Nokii sto pięć. Czcionka nie jest taka zła, aż tutaj literki T zabrakło. Ale klawiatura jest bardzo wygodna, ma bardzo dobrze wyczuwalny skok. Jej nadruk nie jest dość duży. Mam na myśli tutaj oczywiście te mniejsze nadruki, nie tylko cyfry, ale także litery. Raczej nikt nie będzie miał problemów z pisaniem wiadomości na tym telefonie. Również co do zasięgu nie mogę złego słowa powiedzieć. Norma jest wyrobiona, rewelacji tutaj nie ma, ale na pewno telefon w większości miejsc będzie miał jakiś tam sygnał. Tak więc od tej strony Nokia nie rozczarowała mnie tak jak przy okazji rozmów telefonicznych. Największą rozrywką, jaką ta Nokia może nam zapewnić, to jest oczywiście radio F M, do którego, aby go używać, musimy mieć zestaw słuchawkowy podłączony. Zestawu słuchawkowego nie znajdziemy w zestawie, tak więc musimy podłączyć sobie jakieś inne słuchawki. No i obsługa radia jest bardzo prosta, ale warto wspomnieć, że radio jest bardzo czułe i nie, nie ma tutaj żadnych problemów z odbiorem stacji. W taki sposób sterujemy głośnością i możemy zmieniać kanały. Nie możemy ich sobie nazwać dowolnie, tylko mm, musimy być skazani na, na nazwę w postaci numeru z częstotliwością. Również informacji R D S ten telefon nam nie wyświetli. Zobaczmy jeszcze na kilka dodatków, które tutaj mamy. No wiadomo, kalkulator, przelicznik, jakieś rozliczenia, minutnik, kalendarz, stoper i właśnie latarka. Latarka nie jest jakaś super mocna, ale na pewno nam mm, oświetli drogę. Jak zabraknie światła, czy też jak prąd zgaśnie, to będziemy mogli dojść do, do rozdzielni domowej i, i włączyć odpowiednie zabezpieczenia. Tak więc myślę, że latarka spełnia swoją rolę. Możemy ją w bardzo prosty sposób włączyć za pomocą dwukrotnie wciskając klawisz nawigacyjny. No i jak warto jeszcze wspomnieć o klawiszach nawigacyjnych, mamy tutaj tylko cztery kierunkowe strzałki, brakuje środkowego klawisza. To jest na pewno dla, wiele, dla wielu osób wadą, no ale no niestety tak to w tej Nokii zostało rozwiązane. Zresztą jak w wielu tańszych mm, telefonach tego producenta. Jeszcze gdzieś tutaj mm, znajdziemy, o właśnie, proste gry.
No i myślę, że najbardziej popularna gra jeszcze za czasów Nokii trzydzieści trzy dziesięć i innych tego typu telefonów. Mamy tutaj wężyka, którego musimy sobie karmić i on nam rośnie. Tak więc kupując ten telefon na pewno mamy trochę zapewniony powrót do przeszłości. Warto również jeszcze spojrzeć na ekran blokady kl-, klawiatury. Mamy tutaj wyświetlaną godzinę na czarnym tle. Jest to czcionka biała, tak więc jest wysoki kontrast. I również mamy datę, kluczyk, czyli klawiatura jest zablokowana, ale także wyświetli się nam koperta lub strzałka informująca, że mamy nieodebrane połączenie. Tak więc pod tym względem tutaj wszystko jest na plus. Również jeszcze przejdziemy do kalendarza, który w tym telefonie jest. Możemy sobie dodawać tutaj mm, przypomnienia, również z alarmem. Tak więc trochę postępu jest w tych telefonach Nokii, bo wcześniejsze modele chyba nie oferowały takiego aż tak rozbudowanego kalendarza na tę półkę cenową. Przynajmniej pamiętam swego czasu, jak jeszcze kupowałem dwa lata temu E dwanaście trzydzieści, to zdecydowałem się właśnie na Samsunga ze względu na kalendarz z możliwością dodawania notatek, który jest jak dla mnie no, bardzo ważną funkcją w telefonie. Podsumowując Nokia sto pięć, jest to bardzo przyjemny telefon w obsłudze, mimo że ma specyficzną wadę w postaci tego, że właśnie rozmowy słychać przez tylny głośnik. No ja jeszcze sobie nie wyobrażam chodzić po ulicy z takim telefonem i trzymając go odwrotnie. No, różni ludzie mogą sobie różne rzeczy pomyśleć. Tak więc jak dla mnie to jest ogromna wada tego telefonu. Gdyby jakość rozmów była dobra, a w zasadzie słyszalność w przednim głośniku bez uczestnictwa tylnego, to myślę, że to by był jeden z lepszych telefonów w tej półce cenowej. No a jednak mimo wszystko tego powiedzieć nie mogę. Jak wygląda konkurencja? No tutaj głównie w rachubę wchodzi Samsung ze swoim modelem E dwanaście zero zero, który może nie oferuje fenomenalnej jakości połączeń, no ale dźwięk wydobywa się przez właściwy głośnik, a dokładniej ten głośnik jest tylko tam jeden, no ale jednak mimo wszystko nie ma takiego problemu jak w tej Nokii. Tu już bym wolał mieć jeden wspólny głośnik do rozmów i do dzwonków, niż tak jak tutaj, tutaj rozwiązano. Niby są dwa głośniki, ale jednak Tak jakby był jeden i to po złej stronie. Odnośnie głośnika muszę jeszcze powiedzieć, że Nokia dała bardzo fajne dzwonki, które możemy spotkać w najdroższych telefonach serii Lumia. Są one polifoniczne, tak więc fajnie brzmią. No i podsumowując całą resztę, to oczywiście wszystko jest na plus, ale jednak mimo wszystko nie polecę tego telefonu z powodu tylko i wyłącznie tej jednej wady, która jest dla mnie no ogromna wręcz. No i nie, nie będę brać nigdy pod uwagę tego modelu, szukając telefonu jakiegoś prostego. Znacznie lepszym rozwiązaniem jest właśnie ten Samsung E dwanaście trzydzieści. Ma on dużo większy wyświetlacz, jakość rozmów jest naprawdę bardzo dobra. Ma również wygodną klawiaturę, obudowa jest solidnie wykonana, z dobrej jakości tworzywa, no i cena jest bardzo porównywalna z tą Nokią. Tak więc wybór pozostawiam Wam, no ale chyba jednak będziecie musieli zrezygnować z zakupu tej Nokii, chcąc, nie chcąc. Było fajnie, fajnie się zapowiadał ten telefon, no ale jednak liczę, że, że Nokia cokolwiek zrobi w tym kierunku. Chociaż pas-, patrząc na model C dwa zero zero, który też ma taką wadę, no i Nokia nic nie zrobiła zupełnie, żeby to naprawić. No a tutaj mamy taki problem, że nie możemy nawet oprogramowania zaktualizować, bo telefon nie ma dostępu do internetu. Tak więc no niestety Nokia nie wykazała się tutaj za bardzo. Wymienię wszystkie wady, poza tą jedną, na którą tak ciągle narzekam. Jest to oczywiście brak piątego klawisza nawigacyjnego na środku. To oczywiście jest to kwestia przyzwyczajenia, tak więc nie jest to jakaś wielka wada. Na pewno jest zbyt mały ekran, no jest to uciążliwe. To, że czcionka jest dość mała i jak, jeżeli dostaniemy bardzo długiego es em es-a, to musimy się sporo naprzewijać, żeby przeczytać go do końca. Mamy tutaj również dość słabej jakości plastik. No w Samsungu jest on, wygląda na bardziej trwalszy, chociaż w modelu E dwanaście zero zero jest on na podobnym poziomie co w tej Nokii. Tak więc no nie wiem, czy to mogę uznać jako wadę. Teraz już wszystko jest takie tandetne, tak więc myślę, że, że to są wady trochę wyciągnięte na, na wyrost. Najważniejsze jest to, że obudowa bardzo dobrze przylega do korpusu telefonu i nie trzeszczy. Przejdźmy teraz do zalet. No na pewno cena. Nowe telefony możemy kupić za poniżej stu złotych w sklepie, tak więc jest to atrakcyjna cena. Bardzo dobra bateria, prosta obsługa, odporna i wygodna klawiatura. Mamy tutaj również bardzo dobrej jakości wyświetlacz. Mam na myśli tutaj tylko jakość i czytelność na słońcu.
Możemy również do, do zalet zaliczyć latarkę oraz radio, które no, bardzo dobrze się sprawuje w tym telefonie, nawet lepiej niż w tamtym Samsungu. No i również jakość muzyki przy użyciu odpowiednich słuchawek jest całkiem sympatyczna, tak więc nie będziemy się musieli męczyć słuchając muzyki z tego modelu. Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Myślę, że niedługo pojawią się kolejne wideo recenzje. Mam nadzieję, że nieco bardziej dopracowanych telefonów niż ta Nokia. No ale o tym to już dowiecie się już wkrótce.